Witajcie na kanale politycznym. Zachodni liderzy manifestują zadowolenie z ustaleń szczytu NATO w Wilnie. Z optymizmem mówi o nich również prezydent Andrzej Duda. Znacznie gorzej rezultaty szczytu oceniają jednak generał Waldemar Skrzypczak oraz ekspert Strategy and Future Marek Budzisz. Prezydent Andrzej Duda z satysfakcją przyjął nowe podejście Sojuszu Północnoatlantyckiego do obrony wschodniej flanki. Sojusznicy w przypadku ataku nie będą wypierać wroga z okupowanych terenów, ale błyskawicznie pomogą napadniętemu, nie pozwalając na zajęcie żadnego skrawka sojuszniczego terytorium. Jak stwierdził prezydent, szacuje się, że gdyby doszło do ataku na Bramę Brzeską, to można byłoby liczyć, że na nasze terytorium mniej więcej około 100 tysięcy żołnierzy sojuszu zostałoby skierowanych do natychmiastowej obrony. W ocenie generała Waldemara Skrzypczaka to jest jednak niemożliwe. Oto jak komentuje te słowa i ocenia cały szczyt NATO w Wilnie generał Skrzypczak. Po prostu nie ma takiego gotowego wojska w Europie, które błyskawicznie by można przerzucić do Polski. Żeby wysłać 100 tysięcy wojska na naszą wschodnią granicę, to wojsko musi być w tej chwili w koszarach. Musi czekać, wyszkolone, uzbrojone po zęby. Teraz Ukraina trzyma Rosjan w szachu, jak oni by się ruszyli z frontu, to Ukraińcy pójdą na Moskwę. Rozumiem, że NATO zdiagnozowało tak zagrożenia, że teraz Rosja może nas w każdej chwili napaść. Tylko nie wiem czym. Za to zadowolony ustaleniami szczytu może być Kreml. Ja nie mam wątpliwości, że teraz Ukraińcy mają się prawo czuć oszukani. Ja się Rosji nie boję, bo to politycy nas nią straszą. Zwycięzcą tego szczytu NATO jest Putin, bo dalej może uprawiać mordowanie Ukraińców. Zachód daje im czołgi, amunicję i mówi, aby bili się dalej, krwawili dalej. A skąd Ukraińcy mają brać ludzi? Czy ktoś mówi o tym, że im się już ludzie kończą? To przypomina zdradę z Monachium z 1938 roku. Rosjanie są teraz tak związani na froncie, że nie mają potencjału, by zagrozić jakiemukolwiek członkowi NATO. Nie mają potencjału zdolnego do tego, by wywołać kolejną awanturę. Zawdzięczamy to Ukrainie. To nie Wilno daje nam pokój. Pokój nam dał Zełenski i jego armia. Prezydent Ukrainy nie został wynagrodzony w Wilnie za podarowanie światu pokoju. Nie wystarczy dawać czołgi, amunicję i mówić: bijcie się dalej. Ukraina poniesie ogromne konsekwencje tej wojny i naszego pokoju. To, że dajemy im czołgi i amunicję, to za mało. Sojusz powinien podjąć działania, by zbudować potencjał na arenie międzynarodowej, który może wpłynąć na decyzję Władimira Putina o zakończeniu wojny, ale na warunkach Ukrainy.
A tak analizuje efekt szczytu NATO ekspert Marek Budzisz, który jest mniej krytyczny niż generał Skrzypczak i dostrzega też pozytywne konkluzje szczytu. Wileńska deklaracja Sojuszu Północnoatlantyckiego nie zawiera zapisów, na podstawie których moglibyśmy sądzić, że proces przyjmowania Ukrainy do NATO ulegnie w przyszłości przyspieszeniu, co zresztą pozwala zrozumieć przynajmniej część ukraińskiej frustracji z tego tytułu, bo z pewnością Kijów spodziewał się więcej. Postęp nie jest w tej kwestii imponujący, ale jeśli weźmiemy pod uwagę zmiany w polityce odstraszania, w tym związane z wejściem do NATO Szwecji i nowym modelem obrony, zmiany są poważniejsze niż to wynika z przekazów publicznych. Ukraina nie odniosła sukcesu w Wilnie, istotna część jej oczekiwań i aspiracji nie została spełniona, ale z perspektywy państw Europy Środkowej i Skandynawów, czyli znajdujących się na wschodniej flance, zapowiedziane zmiany są ważne i idą w dobrym kierunku. Można byłoby uzyskać znacznie więcej, choćby doprowadzić do wypowiedzenia aktu stanowiącego Rosja-NATO, czy uzyskania dalej idących deklaracji w sprawach nuklearnych. Brak tego rodzaju osiągnięć pokazuje, z jak trudną materią mamy do czynienia, zwłaszcza jeśli chodzi o pokonanie oporów najbardziej ostrożnych partnerów sojuszu. W Wilnie NATO zrobiło niewielki krok w dobrym kierunku, ale trzeba pamiętać, że mamy do czynienia z deklaracjami politycznymi. Teraz czas, aby doprowadzić do realizacji tych, póki co, papierowych zapewnień, a z tym w przeszłości nie było łatwo. Trzeba tu poruszyć jeszcze jedną sprawę, a mianowicie niedojrzałości politycznej ukraińskich elit opiniotwórczych i politycznych. Typowym przykładem jest artykuł Michajło Tkacza, dziennikarza Ukraińskiej Prawdy, zatytułowany „Wy nie jesteście Amazonem, a my nie jesteśmy poligonem”. Traktuję to wystąpienie jako egzemplifikację pewnej linii rozumowania, która jest, w mojej opinii, groźna przede wszystkim dla interesów Ukrainy. Tkacz odniósł się tutaj do słów brytyjskiego ministra obrony Bena Wallace'a, który stwierdził, że jako Zachód nie jesteśmy Amazonem i Ukraina mogłaby okazać nieco więcej wdzięczności. Otóż Tkacz buduje w swoim artykule następującą linię rozumowania. Ukraina walczy i ponosi dramatyczną ofiarę krwi, broniąc wartości, na fundamencie których zbudowany jest Zachód. W tym sensie Ukraińcy już udowodnili, że są gotowi umrzeć, aby być częścią demokratycznego świata i NATO. Które z państw członkowskich NATO zrobiło coś podobnego? Kto zapłacił wyższą cenę wstępu niż my?
Co więcej, jak argumentuje, jeśli nadszedł trudny moment dla świata zachodniego, kiedy nie jest on już w stanie lub brakuje mu odwagi, by bronić wartości, które stworzyły ten świat dla dobrobytu i wolności, a nie upadku i dyktatury, to może przedstawiciele tych krajów powinni powiedzieć tak wprost, a nie coś sugerować i szukać winnych. W tym sensie Ukraińcy giną, aby ulice i puby Londynu nie zapełniły się weteranami bez nóg, bez rąk, bez oczu, jakich dziś można zauważyć na ulicach Kijowa. Takich argumentów używa ukraiński publicysta. Mało tego, Ukraina zaufała demokratycznemu światu w przeszłości, godząc się na memorandum budapesztańskie i w efekcie rezygnując z broni nuklearnej, której użyciem obecnie w każdej chwili grozi Putin. Cały artykuł w gruncie rzeczy sprowadza się do budowania formuły moralnej presji. Ukraińcy giną za wolność i demokrację, wybrali wartości Zachodu, nie odziedziczyli ich po przodkach jak pan, panie Wallace. Brytyjczycy mogą spokojnie żyć, bo Ukraińcy giną. Londyn już raz, w Monachium 1938 roku, próbował realizować politykę appeasement i źle na tym wyszedł. Tkacz uznał nawet za stosowne zakończyć swoje wystąpienie pod adresem brytyjskiego torysa przypomnieniem mu słów Winstona Churchilla. Ten nieznośny ton wyższości, moralnych uproszczeń i przekonaniu o wyjątkowości własnej ofiary jest nawet z ludzkiego punktu widzenia zrozumiały, choć trudny do strawienia, ale odsłania poważniejszy, jak sądzę, problem. Ukraiński dziennikarz najwyraźniej nie ma pretensji do polityki elit własnego państwa, którego przedstawiciele zaakceptowali papierowe gwarancje memorandum budapesztańskiego. Nie zastanawia się, dlaczego Ukraina, jeśli chodzi o politykę zbliżenia z Zachodem, tak w czasie ostatnich 20 lat meandrowała, nie stawia oczywistych pytań, czy dzisiejsza danina krwi nie jest czasem wynikiem słabego przygotowania państwa do wojny, mimo że ta tliła się od 2014 roku. Zełenski jest z pewnością bohaterem, ale jeszcze w 2021 roku jego administracja cięła wydatki na obronność i stawiała na budowę dróg, pogłębiając zresztą uzależnienie od Białorusi. Takich przykładów można podać znacznie więcej, ale nie sposób oprzeć się wrażeniu, że wysokiej temperaturze wystąpienia ukraińskiego publicysty w związku z ofiarą krwi nie towarzyszy trzeźwa refleksja na temat sprawności własnego państwa. Powoduje to nieprzyjemne wrażenie nie tylko zupełnie dziecinnego podejścia do polityki, niezrozumienia realiów, ale też zmusza do stawiania pytań o zdolność ukraińskiej opinii publicznej do zrozumienia i zaakceptowania bolesnego często faktu, że nic nikomu się nie należy, a na decyzje państw wpływają interesy, które mogą być zbieżne Tak jest w przypadku wspierania wysiłku wojennego Kijowa, ale nie są tożsame i z pewnością nie zdejmują z elit każdego narodu odpowiedzialności za to, w jakiej kondycji było ich państwo w godzinie próby. Jeśli przedstawiciele Ukrainy nie zrozumieją tych realiów, to w przyspieszonym tempie topniała będzie lista ich przyjaciół, a rosła grupa przyglądających się z dystansu.